Tak samo jak przedmówca, przodostopie w reumatologii tak jest objęte tymi kośćmi, bo różne są podziały przodostopia. Ja się skupię właśnie na dolegliwościach w obrębie przodostopia i chciałem Państwa zapoznać z tymi elementami, z którymi spotyka się najczęściej reumatolog w gabinecie z pacjentem z bólem przodostopia. Podział aktualnych chorób reumatycznych.
Jeśli chcesz tam podchodzić, to proszę bardzo.
O, super. Aktualny podział chorób reumatycznych obejmuje dziesięć grup chorób. Jeśli skorelujemy te grupy chorób z bólem przodostopia, to okazuje się, że najczęściej w gabinecie reumatologicznym będziemy mieli pacjentów, którzy mają dolegliwości z pierwszej grupy, to są układowe choroby tkanki łącznej i tutaj najczęściej to jest reumatoidalne zapalenie stawów. Druga grupa to są zapalenia stawów z towarzyszącym zapaleniem kręgosłupa. I tutaj będziemy mieli do czynienia z daktylitis, później dokładnie powiemy, o co chodzi. I tutaj najczęściej łuszczycowe zapalenie stawów i Z Z S K. Dalej ból przodostopia to trzecia grupa chorób i tu mamy chorobę zwyrodnieniową, najczęściej dotyczącą stawu M T P jeden. I piąta grupa, czyli choroby stawów towarzyszące chorobom metabolicznym gruczołów dokrewnych i tu najczęstsza choroba zapalna, czyli dna moczanowa. Pierwsza grupa, układowe choroby tkanki łącznej, jest tych chorób bardzo dużo. Tutaj z bólem przodostopia spotkamy się najczęściej w przypadku reumatoidalnego zapalenia stawów. Reumatoidalne zapalenie stawów, przewlekła immunologiczna choroba o charakterze postępującym, występuje najczęściej u kobiet, czwarta, piąta dekada życia. Mówimy o tym, że ręka jest tym zwierciadłem chorób reumatologicznych i tutaj widzimy najczęściej w R Z S-ie, patrzymy na te ręce i zajęte są stawy M C P, P i P. Później choroba doprowadza do deformacji, dochodzi do ulnaryzacji, obrzęku tych stawów, pojawiają się guzki reumatoidalne, no ale też bywają zajęte właśnie stopy. Właśnie to, o czym pan profesor Kołodziej mówi, musimy pacjenta rozebrać, zdjąć mu skarpetki, nie zawsze o tym pamiętamy. Trudniej w ogóle tutaj jest stwierdzić, że mamy do czynienia z obrzękiem stawów M T P, bo w ręce znacznie łatwiej stawy M C P ocenić niż M T P. Bardziej już możemy się przekonać, że jest zajęty staw, jeśli y, y, zastosujemy dotyk czy ucisk, ściśnięcie przodostopia. Pacjent wtedy powie, że go boli i to już może nam wskazać, że mamy do czynienia z zapaleniem stawów M T P. W późniejszym okresie no, będą typowe deformacje, koślawość przodostopia, płaskostopie poprzeczne, nagniotki. I zwróćcie uwagę Państwo tutaj na ten slajd. Mianowicie żółty kolor to są wykres stawy stóp, fioletowy stawy rąk. Okazuje się, że znacznie częściej zajęte są stawy stóp.
I znacznie większa, większa progresja jest w pierwszym roku. Do dwudziestu stawów w obrębie stopy jest zajętych w pierwszym roku R Z S u, a y, najwyżej do dziesięciu y, stawów drobnych rąk. Także naprawdę warto zwracać uwagę na stopy. Jeśli chodzi o przebieg tego R Z S u, ta linia y, różowa, czy jaki to ma kolor, ona mówi o tym, że mamy nawracające stany zapalne, ale to powoduje ciągle pogorszenie sprawności pacjenta i ciągłą progresję zmian radiologicznych. W obrębie y, stawu M T P widzimy charakterystyczne zmiany. To są nadżerki kostne, ale te nadżerki pojawiają się najwcześniej, czy najszybciej je zobaczymy na takim zwykłym zdjęciu po sześciu miesiącach, a najczęściej po roku dwóch. No a my musimy rozpocząć jak najszybciej leczenie. No więc radiologia w tej chwili generalnie jest metodą zupełnie nieistotną w rozpoznawaniu tej choroby. Znacznie lepszą, szybszą, natychmiast dającą rozpoznanie jest ultrasonografia. W tej chwili mówi się, że reumatolog chodzi z głowicą ultrasonograficzną, a nie z słuchawkami, bo to U S G jest najpowszechniejszą, najlepszą metodą. Tutaj na tym zdjęciu widzimy, jak wygląda y, obraz U S G, delikatne tylko y, uwypuklenie błony maziowej, natomiast y, w późniejszym okresie widzicie Państwo, pointer to jest ten górny? Tak, tak, dokładnie. Tutaj widać taki duży obrzęk błony maziowej, tylko trochę płynu, a tak duży obrzęk w stawie M T P. Jak włączymy opcję Power Doppler, widać czynne, aktywne przekrwienie i wiemy na pewno, że tu mamy zapalenie stawu. Jak rozpoznajemy reumatoidalne zapalenie stawów? No aktualnie obowiązują kryteria wspólne dla Europy i Ameryki z dwa tysiące dziesiątego roku. Dodajemy sobie punkty za zmiany stawowe. Jak jest jeden duży staw, to jest zero i po kolei za małe punkty i duże maksymalna liczba pięć punktów. Potem badanie immunologiczne, czynnik reumatoidalny i przeciwciała cytrulinowe, jeśli są w wysokim mianie trzy punkty, jeśli jest podwyższone O B i C R P jeden punkt i jeśli zapalenie trwa powyżej sześciu tygodni, również jest jeden punkt. Jeśli pacjent uzyska powyżej sześciu punktów, mamy rozpoznanie R Z S. Jak leczymy R Z S? No właśnie leczą to ci, którzy tutaj siedzą, czyli farmakologią genera-, generalnie powinien pro-, farmakologię powinien prowadzić reumatolog, fizjoterapię, fizjoterapeuta, leczenie operacyjne, ortopeda. <laughs> No i, i pozostałe techniki również stosujemy, ale te trzy pierwsze są najistotniejsze w kompleksowym, wielokierunkowym leczeniu reumatoidalnego zapalenia stawów. To, co należy zapamiętać z tego R Z S u, uważam, to to, że wczesne rozpoznanie, im wcześniej włączymy leczenie, tym jest lepszy skutek. Mówi się, że okienko terapeutyczne w tej chwili trwa dwanaście tygodni. Jeśli włączymy leczenie w pierwszych dwunastu tygodniach, to mamy szansę uzyskać remisję choroby. Jeśli będziemy czekali dłużej, na przykład na jakieś zdjęcia radiologiczne, to generalnie pacjent jest stracony.
Co jest jeszcze ważne tutaj? Cofnę. Metotreksat jest głównym lekiem modyfikującym syntetycznym pierwszego rzutu. To jest lek jedyny w tej chwili udowodnionym działaniu hamującym R Z S, który wydłuża życie pacjenta. Także to jest rewelacja. Jak ktoś mówi, że to jest jakaś chemia, to kompletne bzdury. My w reumatologii w tej chwili stosujemy dawki poniżej stu miligramów. To są dawki immunomodulujące, które są no, genialnie hamujące postęp reumatoidalnego zapalenia stawów. Jeśli leki syntetyczne nie przynoszą efektu, czyli metotreksat, leflunomid, sulfasalazyna, środki przeciwmalaryczne, przechodzimy do leków biologicznych, które w większości krajów Europy, tak jak i w Polsce, są dostępne w systemie programów terapeutycznych i tak naszych pacjentów leczymy. No, należy też zapamiętać, że możemy również w tych deformacjach przodostopi, to już była przed chwilą o tym mowa, zabiegi pielęgnacyjne, wkładki i tak dalej. Czyli pamiętajmy, że stopy również chorują na reumatoidalne zapalenie stawów. Druga grupa chorób. Zapalenia stawów z towarzyszącym zapaleniem stawów kręgosłupa. Co tutaj należy do tej drugiej grupy, czyli spondyloartropatii? Z Z S K, L Z S, zapalenia w przebiegu chorób jelit i reaktywne zapalenia stawów. Te pierwsze cztery są najczęściej. Do czego one prowadzą? Do zapalenia stawów obwodowych i tutaj w stopach to jest to daktylitis, stawy krzyżowo-biodrowe są zajęte, stawy kręgosłupa, tkanki okołokręgosłupowe, przyczepy, narządy wewnętrzne. Jak wygląda daktylitis? To jest zapalenie stawu D I P z towarzyszącym P I P, ale daktylitis to jest również zapalenie pochewek ścięgnistych, dlatego to jest tak zwany palec kiełbaskowaty. Jakie mamy kryteria diagnostyczne? Dla przypomnienia tylko Z Z S K. Trzy kryteria kliniczne: ból trzymiesięczny, ograniczenie ruchomości kręgosłupa we wszystkich płaszczyznach, klatki piersiowej i musi być spełnione kryterium radiologiczne. Stąd, ponieważ tak jak przed chwilą mówiłem, tak samo w tej grupie chorób te zmiany radiologiczne się pojawiają po paru latach, stąd, a wiemy, że okienka terapeutyczne są krótkie, dlatego w ogóle powstała taka nazwa spondyloartropatia i często Państwo się spotkacie z takim rozpoznaniem u siebie w gabinecie od reumatologa, że pacjent ma rozpoznaną spondyloartropatię i on za parę lat prawdopodobnie będzie miał Z Z S K, ale on jeszcze nie ma tych zmian radiologicznych, które są według kryteriów nowojorskich konieczne do rozpoznania Z Z S K. My już widzimy w rezonansie magnetycznym, że ma obrzęk szpiku kostnego w okolicy stawów krzyżowo-biodrowych, rozpoznajemy mu spondyloartropatię i sobie mówimy, za parę lat pewno miał, będzie miał albo nie to Z Z S K. Jak będziemy go skutecznie leczyli, może lekami biologicznymi, to właśnie może nie dojdzie do tego Z Z S K. Stąd warto pamiętać, że jest takie rozpoznanie spondyloartropatia.
Dwie minuty.
Zajęcie oka, zajęcie kolan, zajęcie stawów krzyżowych, kręgosłup jak bambus. Druga grupa to łuszczycowe zapalenie stawów, czyli Z Z S K, łuszczycowe zapalenie stawów, zajęcie skóry, płytek paznokciowych i stawów. Tutaj właśnie to daktylitis jest najbardziej charakterystyczne.
Trzecia grupa chorób to choroba zwyrodnieniowa stawów. Chorobę zwyrodnieniową stawów kliniczna istotna to jest kolano, biodro, ręka, kręgosłup, a ta stopa jest mało istotna. My generalnie prawie nie leczymy farmakologicznie, tym zajmują się raczej już operacyjnie ortopedzi albo fizjoterapeuci, jeśli chodzi o techniki fizjoterapeutyczne. No i ta piąta grupa chorób to jest najczęstszy pacjent, który trafi do gabinetu reumatologicznego z dolegliwościami w obrębie przodostopia, to jest podagra, zajęcie, zapalenie stawu M T P pierwszego, dna moczanowa. W późniejszych okresach ona wygląda tak, dochodzi do odkładania złogów w tkankach, w uszach. I jakie są kryteria klasyfikacyjne obejmują, aktualnie obowiązujące wspólne również dla Europy i Ameryki, dwa tysiące piętnasty rok. Wzorzec, wzorzec zapalenia jest taki, że musimy uzyskać osiem punktów, żeby uzyskać osiem punktów. To po pierwsze, musi być zapalenie M T P, czyli podagra, dwa punkty, albo zapalenie stawu skokowego lub śródstopia, to jest jeden punkt. Objawy, jakie mamy? Trzy charakterystyczne cechy. Rumień, silna bolesność dotykowa i funkcja leza, czyli pacjent wejdzie do gabinetu utykając, za każdą cechę jeden punkt. Charakterystyczny bardzo przebieg, to ładnie tu wypuklono. Jaki przebieg? Czyli czas do pojawienia się maksymalnych dolegliwości to jest dwadzieścia cztery godziny. Napad musi ustąpić w ciągu czternastu dni. Czy my go leczymy, czy nie leczymy, czy mu zioła damy, czy tam cokolwiek, czternaście dni minie i okres między napadami będzie bezbolesny. Trzy charakterystyczne cechy. Dalej guzki dnawe za cztery punkty, dalej badania laboratoryjne w zależności od poziomu kwasu moczowego. Jeśli będzie mniej niż cztery, minus cztery punkty, to jest norma cztery sześć, to jest zero, powyżej dziesięć, cztery punkty. To, o czym była dzisiaj mowa, jeśli mamy spuchnięte kolano, no to jeśli pobieramy, nakłuwamy ten staw, to ten płyn musi być zbadany. No nie można pierwszy raz pacjentowi spunktować kolana i nie zbadać płynu, bo przy zbadaniu tego płynu może się okazać tylko pod mikroskopem piętnaście sekund i widzimy, że to jest dna moczanowa, albo jeśli to są kryształy na przykład pirofosforany wapnia, już wiemy, że to jest dna rzekoma, musi być ten płyn zbadany. Jeśli zbadamy i będą kryształy kwasu moczowego, mamy cztery, to mamy gotowe rozpoznanie. Jeśli zbadamy płyn i nie ma, minus dwa punkty. I ostatnia rzecz, to jeśli w U S G albo w tomografii komputerowej jest tak zwane podwójne konturowanie za cztery punkty i późny objaw, czyli nadżerki za cztery punkty. I podsumowanie, mamy cztery sytuacje bólu przodostopia. Najczęstszy u reumatologa to jest R Z S, to jest daktylitis w drugiej grupie chorób reumatycznych, to jest choroba zwyrodnieniowa i to jest dna moczanowa. Dziękuję.
Dziękujemy i kolejne wystąpienie, pan doktor Maciej Nowak.